Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Witam serdecznie. Stoicie krzywo, bo co ja zrobiłam, że mi się to przekrzywiło, to ja nie mam pojęcia. A czekajcie, może tu trzeba tak. Ja nie wiem, ja wczoraj myłam i coś poskręcałam. Coś zrobiłam, ja nie wiem, coś, nie wiem. W każdym bądź razie witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku. Ale tak nie może być, mnie to denerwuje. Będziecie tutaj stać. Tu będziecie stać, bo tam mnie denerwujecie, no. Buja się i tak nie może być. O Boże. To tak, no, więc witam w kolejnym odcinku. Jak nie zapomnę, to sobie potem zobaczę, co ja tam zrobiłam, że to mi tak lata. A, może ja tu odczepiłam od szyby. A, ale ja durna jestem, już zrobiłam. Cudowałam, słuchajcie, z tym aparatem. Tak się ogadałam. Tak się ogadałam. I nie włączyłam nagrywania. I cały czas jadę i gadam i nie patrzę się na ten telefon, tylko się patrzę na drogę. Coś mi do oka wpadło. Jasny gwint. Kurczę blade, no. Patrzę się na drogę, nie w telefon. I tak raz na jakiś czas tak się do was tutaj, jak jest okej droga, to tak się spojrzę po prostu na was, tak? I się spojrzałam i patrzę. Ekran mam wyłączony. No bo jak przecież się nie nagrywało, to się wyłączyło, prawda? Bo jak za długo było w takim wczuwaniu, no to się wyłączyło. A ja się ogadałam, nagadałam.
I nagrywania nie włączyłam. To trzeba być Grażyną YouTube'ów, naprawdę. Ja już nie będę tego wszystkiego powtarzać. W każdym bądź razie witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu. Pogoda piękna, słoneczna, jest wiaterek, ale jest ciepło, przyjemnie. Jest ok. Jadę po Amelkę, potem jadę po Laurę. Obydwie kończą o tej samej godzinie, ale Laura poczeka chwilę na świetlicy, na mnie, bo wyjdą pewnie może sobie na dwór, to się pobawi. A najpierw odbiorę Amelkę, żeby nie czekała na mnie bez celu tam w szkole czy tam gdzieś. I do Rossmanna bym chciała podejść. Kupić sobie odżywkę i serum do włosów, ale taką pipetkę. Nie wiem, czy ja coś takiego znajdę. Powinna znaleźć. Coś mi wpadło, słuchajcie, do oka. O, już. Już. To chyba jakiś kłak. Albo rzęsa mi się podwinęła. No. I potem wracam do domu i ogarniam dalej. Już tutaj mówiłam, ale już powtórzę. Włosy wczoraj umyłam i dzisiaj na szybko je wyprostowałam. I tak mi się dzisiaj puszą. Co one, te włosy dzisiaj, to po prostu żyją swoim życiem, jakaś masakra. No, ale to nic, dobra. Wzięłam się dzisiaj za ogarnianie. Znowu mnie kuje tam coś, no. Wzięłam się za ogarnianie ciuchów, trochę posegregowałam. Tych Laury zabawek, bo ja tego nie skończyłam, a tam mam... Tam po prostu tych rzeczy u mnie to jest tyle, tych zabawek takich, którymi się Laura nie bawi. One są do wyrzucenia, nie oszukujmy się. Ale to trzeba zrobić dyskretnie. I trochę się za to wzięłam. Przyjadę, zrobię jakiś obiad, znowu te gotowanie. Ja nie wiem, co tu, ja nie wiem, co tu gotować. Nie mam pojęcia. Nie wiem. Mam warzywa na patelni, może warzywa. Ja nie wiem po prostu, co gotować, już powiem wam. Ja już mam dosyć. Nawet dla was nie jestem inspiracją, żeby was czymś zainspirować, bo ja już sama nie wiem, co ja mam gotować. Żeby było, już nie mówię, że tanio, bo tanio nie będzie. Ale żeby było szybko i smacznie. Nie wiem, dajcie jakieś propozycje, piszcie jakieś przepisy, ja nie wiem, no weźcie, pomóżcie. No, dobra, jadę do Biedronki, może wejdę do Biedronki właśnie. Wczoraj byłam, nie? Ale chleba nie mam. Ale to może kupię u nas na wsi w sklepie, zobaczę zresztą. Mam 5 minut, mam nadzieję, że po Amelkę zdążę. I co?
No panie, się wystraszyłam, tym tirem na mnie jechał środkiem. No tu jest wąsko, ale bez przesady, ale odbił. Ale nie, w panice to bym, co ja mam? Ja bym chyba wyhamowała i nawet w las, w krzaki nie wjadę, bo rów jest. Masakra. No. Do namiotu dzisiaj nie idę, bo tam pewnie nic nie będzie. A jak już, a wiecie, a propos tego namiotu, piszecie mi, że u was namiotów takich nie ma i tak dalej, i takich rzeczy. U mnie, jak pojadę do miasta dużego, to tam też tych namiotów nie ma. Tam czasami jest taka przyczepa od tira właśnie i tam takie są pierdulety. Ale takich namiotów w mieście nie ma. A pod miastem, w tych miasteczkach, to tak, jeden, to czasami się zdarzają, że są te namioty. Raz tam na jakiś czas, nie zawsze, raz na jakiś czas. Ale tutaj, gdzie chodzi Amelka do szkoły i gdzie jest Biedronka, to oni w czerwcu już otworzyli, to nawet nie jest namiot, ja tak mówię na to namiot, ale oni zbudowali z blachy taki namiot, taką, no jakby namiot z blachy, ale na górze jest taka właśnie, jak od namiotu, ściany są takie z blachy, jakby na stałe, a dach jest taki właśnie jak namiot. I tam na początku były rzeczy takie grille, no do grilla, takie do ogródka, takie krzesła, fotele, uprułam się, przepraszam. Krzesła, grille, takie węgiel i takie tam. I tam było, że letnie grillowanie, coś tam, coś tam. Ale potem w wakacje już, tutaj tak nie przyjeżdżałam, rzadko, jak z Laurą na te półkolonie jeździłam, no to tam wpadłam i patrzę, a tam wszystko zmienione i po prostu są wysprzedaże. Druga rzecz minus 50, przy zakupie dwóch rzeczy minus 50%. I słuchajcie, nawet są rowery. I wczoraj takie chłopcy tacy, no taka młodzież rozmawiała, że wystarczy, faktycznie, no bo mieli rację, nie? Ale tak, że wystarczy wziąć rower i wziąć, nie wiem, no głupi zeszyt na przykład, bo zeszyty na przykład też są, tak? I już mamy dwie rzeczy i za te dwie rzeczy zapłaciłem połowę ceny. To jak rower kosztuje tam, nie wiem, 1000, chyba 200 zł, to za niego wyjdzie 600 zł. Nie? No to naprawdę się opłaca. A to są takie rowery górskie. Takie te grube, szerokie koła, takie młodzieżowe. No, więc opłaca się. I tutaj rozmawiałam z koleżanką, bo ona też była zainteresowana i się zapytała właśnie, Pani i podobno to już ma takie zbudowane, że to ma być na stałe. I oni to postawili na środku parkingu i to ma być właśnie na stałe ten ala, co ja mówię, na to namiot w Biedronce, więc ja się tak ucieszyłam, mówię, Jezu, ale super, zbankrutuję normalnie w tej Biedronce, nie? W tym namiocie. Znaczy, no tak się śmieję, ale wiecie, to i tak sobie można pozwolić kupić coś, czego by się na przykład nie kupiło w Biedronce, nie? No bo czasami w Biedronce te rzeczy to są ceny z kosmosu. Tak jak ja kupiłam te regały, ja już je postawiłam, nawet wam ich nie pokazałam, ale no te regały kosztowały 140 czy 150 zł, bo za nie wyszło tam 60 coś złotych. No to powiem wam, że jak na, no ja bym 150 za to nie dała. Te 60, no to jeszcze, przy tej promocji, no dobra, jeszcze, nie? Ale 150 zł bym nie dała, bo to nie jest warte tych pieniędzy po prostu, nie? Kawałek blaszki, 3, 4, kurde, czy 5 tych półeczek. No, więc są takie rzeczy, których osobiście w Biedronce bym nie kupiła po normalnej cenie, a tutaj sobie można pozwolić, tak, na jakieś takie rzeczy. No, wczoraj widziałam na przykład były te deseczki takie, co z tymi grzybkami sobie kupiłam. One nie były drogie, bo kosztowały 15 zł, ale były właśnie w namiocie, nie? No to przy zakupie dwóch sztuk można mieć za połowę. Gazu, gazu, gazu. A jeszcze mało tego, właśnie w tym, taki drugi rodzaj tych desek jest z takimi grzybami, nie, skórami, taki wiejski. One takie bardziej żółte były. I teraz jak będę, to może sobie wezmę takie deseczki, bo ładne były, ale te zielone z grzybkami mi się bardziej podobały. O, tutaj właśnie jestem. Dobra, jadę, już jestem punktualnie, patrzcie, jeszcze chwila, już jestem pod szkołą, tu mam Biedrę. I już 10 minut nawijam wam z samochodu. Nie, no to jest jakiś obłęd. Więc do później, aha, pójdziemy. A, wzięłam tego pilota, muszę go oddać. Nie wiem, czy mi go przyjmą, bo pudełko otworzone jest, otwarte jest pudełko, bo ten pilot na moim telewizorze nie działa. Żaden kod nie wchodzi, bo tam trzeba go zakodować, zahipnotyzować kodami jakimiś. U mnie nie działa i chcę go oddać. Niby niedużo, bo kosztowało 23 zł, jak nie przyjmą, no to trudno się mówi. Będzie na przyszłość w razie W do innego telewizora. A jak przyjmą, to super i pójdę do Media Expert i kupię sobie w Media Expert pilota, bo chyba ten to nie jest jakiś uniwersalny z tego, co ja tam Z tego, co ja myślę. O, tyle. Dobra, jestem pod szkołą, więc kończę te moje biadolenie, moje wywody 10 od gadania. Olaj, wolaj, wolaj, wolaj. Kto to wysłucha? Gdzie ja tu stanę? Teraz tak, komuś pod bramą. Im się to nie podoba. Nie lubią, jak się im pod bramami tutaj staje, ale tu nie ma gdzie stanąć. Ale na sekundkę, na sekundkę tylko Amelka wyjdzie i wio. Kiedyś tutaj policję wzywali. A jak jest zebranie, to już jest masakra. W ogóle nie ma gdzie stanąć. Aha, tam wyjeżdża, dobra. To ja se pojadę dam. Nie będę tu ludzi... Oni się bardzo tutaj mieszkańcy denerwują. Ja się nie dziwię, też bym nie chciała, żeby ktoś mi pod bramą stawał. Ale tutaj jest chodnik i ludzie, wiecie, stają na tym chodniku. Ludzie stają na tym chodniku i czekają na tych dzieci, ale ci mieszkańcy bardzo nie lubią tego. Im się to bardzo, bardzo im się to nie podoba, nie? I tak nieraz są jakieś awantury. Chociaż kiedyś Paweł jak na Amelkę czekał tak z pół godziny, to taki pan do niego wyszedł, a Paweł go tak zagadał. Gadka szmatka, gadka szmatka i o, jaki pan miły, tak do Pawła, nie? I mówi, wie pan co, jak pan będzie tu przyjeżdżał po dziecku do szkoły, to pan sobie tutaj staje. Pan sobie tutaj staje. Nie ma problemu, pan sobie tutaj staje i ma pozwolenie pod jedną bramą stawać, bo taką gadkę weszli tam na jakiś temat, a też wyszedł do niego właśnie, żeby odjechał, ale ta zagadka szmatka i teraz ma <laughs> pozwolenie, żeby stawał, nie? Nie wiem jak ja, bo ja mnie wtedy nie było. A tutaj jest pod szkołą kostka i tak tutaj na chwilę na tej kostce można stanąć, a po tamtej stronie właśnie są mieszkania, znaczy domki, nie? Co tam się tak kurzy? O Boże, jaki kurz tam. Może coś robią. I właśnie tutaj są domki i wszędzie jest zakaz parkowania, nie? Więc tak nie można. A tutaj można, tylko że tutaj nigdy nie ma miejsca, więc tutaj warto przyjechać po Amelkę po prostu punktualnie, albo nawet 5 minut się spóźnić, czy 3 minuty, żeby po prostu nie stać tutaj, tylko podjechać, podjechać, wziąć dziecko i jechać dalej. Ale Jezu, się uczesałam, matko. Marta, idziesz do ludzi. Jesteś znaną youtuberką, wszyscy cię znają. Jesteś taka piękna, a taka nieuczesana. O, idzie Amelka. Dobra, <laughs> na razie, bo w samozachwyt wpadnę. Już jest późno, ale zobaczcie, tak wyglądają ramki z naklejkami z czego? Z Teddy. I zaraz wam pokażę co i jak. Dokładnie. Więc słuchajcie, tutaj nie patrzcie, bo to jest Saigon. Takie kupiłam ramki. One są takie drewniane, ciemne, bo ja mam taką podłogę ciemną, miałam kredens ten ciemny i tutaj w salonie będzie mi pasować, tylko muszę przemalować ściany, żeby było to ładnie to wyglądało. Ta ramka jest taki wymiar i kosztowała 15 zł.
I ona tak, słuchajcie, wygląda. Coś takiego. To też jakbyście powiesili, to też by to fajnie, słuchajcie, wyglądało. Nie? No ale no ja miałam inną wizję. Wzięłam 4 takie ramki na dwie strony okna tarasowego i wzięłam jeszcze sobie taką jedną mniejszą na jakieś tam może zdjęcie, czy na coś będzie pasować. I teraz Wam pokażę. I ja mam te naklejki. One wyglądają tak. To jest naklejka Steady za 14 zł. Tak? Dobrze, dobrze patrzę? Tak. 14 zł. I ja ją sobie podzieliłam tak na pół, żeby o tak, na pół ją podzieliłam. I to mi całe nie weszło w tą ramkę, bo ta ramka jest za mała na to wszystko. To weszło praktycznie całe. To weszło, tak jak widzicie, troszeczkę ucięte, oczywiście bez tych liści, no ale co zrobić, jak się nic nie zrobi. I to są naklejki, które się tutaj odkleja, dosłownie tutaj, o tu, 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 tu się odkleja i na ścianę się przykleja, ale ja tego mówię tak, na ścianie to tak będzie, wiecie, widać nie bardzo mi się wydaje, więc ja to po prostu przecięłam, dopasowałam sobie do ramki, nie odklejałam tego, tylko na tym tle, tak jak jest, po prostu włożyłam to w tą ramkę i po prostu jest taki efekt, słuchajcie, że naprawdę szał ciał. Jest efekt, bo to widać, zupełnie część pomieszczenia już się zmieniło. I tak będzie na dwóch ścianach, tylko dzisiaj zrobiłam to na jednej ścianie, zobaczcie jak to będzie, a jutro zrobię jeszcze, bo już dwie ramki zrobiłam, a resztę zrobię jutro. Właśnie tutaj to zrobiłam i tam też tak zrobię, na tamtej ścianie, ale tutaj na razie to tak zrobiłam i powiem Wam, że naprawdę wiem, że obraz macie już nie taki, już jest u mnie ciemno, znaczy ciemno, no już jest godzina, nie wiem, która, <laughs> 18 chyba, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, ramka drewniana, ciemna drewniana, pasuje do tego kredensu, bo on jest w takim kolorze, do tych półeczek pasuje, wiem, miałam pokazać, nie pokazałam, pokażę, jak skończę, to może pokażę. Do podłogi, bo podłogę mam też taką w ciemnym takim drewnie jakby odcieniu i to też pasuje, ale zobaczcie, jak to fajnie pasuje, naprawdę. Tutaj się taki ładny kącik zrobił i super to wygląda. I tak samo zrobię po tamtej stronie to, tylko już jutro, bo dzisiaj tylko tu zrobiłam, bo cały czas, słuchajcie, siedzę na górze. Cały czas, czekajcie. Cały czas, słuchajcie, siedzę na górze, cały czas wojuję z sypialnią, z zabawkami Laury, z ubraniami, już drugi dzień. I tak naprawdę dzisiaj nic Wam szczególnego nie nagrałam, no ale co zrobić? Czekajcie, może Was tu postawię. O. Słuchajcie, no co zrobić, jak się nic nie zrobi?
Wojuję już drugi dzień z sypialnią, bo tam miałam Armagedon, tam miałam różnych, tam miałam ciuchy, tam miałam zabawki Laury, bo Laura dała takie rzeczy do wyrzucenia, ja to musiałam przesegregować i po prostu jest tam jeden wielki, był, bo już posprzątałam. Mam parę worów rzeczy do wyrzucenia, do przesegregowania, znaczy zrobiłam segregację i już tak wszystko mam właśnie skończone, podłoga umyta, zmieniam sobie pościel i tyle. Wiecie, ta sypialnia moja jest bardzo duża, naprawdę bardzo duża i tam dużo można upchać, ale dzisiaj zrobiłam taką segregację, że jest pięknie, czysto i przejrzyście. Ale może Wam pokażę w którymś vlogu, bo będę malować ściany, to może nie jutro, może pojutrze, może pojutrze zacznę coś, nie wiem, zobaczymy. Tak, chyba pojutrze bym chciała tam pomalować te ściany, chociaż zacząć cokolwiek robić. Tak samo będę malowała tutaj w salonie, bo mam białe ściany z szarym i do podłogi tej nie pasują mi te kolory, więc tak, to, no, tak wygląda to niefajnie. Znaczy wygląda to okej, nie? Ale ten szary to już taki jest niemodny, teraz jest beżowy modny i przemaluję to na beżowo, a i tak już fajnie byłoby to wszystko odświeżyć, więc taki mam zamiar, ale kiedy ja to zrobię, nie wiem, ale kupię farbę, niech będzie, bo jak coś mi odbije, to po prostu na dniach to i szybko zrobię. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Może Wam z bliska pokażę, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. Zobaczcie, ramka drewniana, obrazki, o, widzicie jak fajnie? Nie, no po prostu powiem Wam, że super to wygląda, naprawdę. I tutaj się od razu tak zmieniło, tak się zrobiło, wiecie, przytulnie. I tak samo zrobię to po drugiej stronie, tam mam jeszcze półkę do przykręcenia i tak dalej, i tak dalej. I mam nadzieję, że będzie fajnie. A za dzisiaj to dziękuję już. Zapraszam na kolejne moje vlogi. Dzisiaj taki vlog bardziej pogadankowy niż cokolwiek innego. No bo tak, te ramki właśnie kupiłam w Pepco, miałam Wam pokazać, no to Wam... O Jezu, no, bo mnie przebija światło. Ramki miałam Wam pokazać, że Wam pokazałam. Co jeszcze? W Pepco to tylko to kupiłam. Nic takiego szczególnego nie kupowałam w Pepco. Jak byłam w Rossmannie tam, co ja nie wiem, jak, a, zapach do samochodu sobie kupiłam w Rossmannie i tam jakieś, ja nie wiem, już nie pamiętam, powiem Wam, bo to było wczoraj, bo dzisiaj jest dzień kolejny oczywiście. I tak, tu są kable, tu trzeba karnisze założyć, znaczy nie karnisze, Kinkiety, które leżą, no może kiedyś się założę, prawda? No ale tak mi się to podoba, powiem Wam, że pomysł super. Naklejki z Teddy, ramki z Biedronki, ramki oczywiście nie z Biedronki, tylko z Pepco. I tyle. Słuchajcie, jestem już tak wykończona, jestem tak zmęczona, że kończę dzisiaj, bo już Wam nic nie nagram. Zapraszam na kolejne moje vlogi. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, papa. A ja idę jeszcze zmienić pościel, bo pościel wietrzę, to znaczy zdjęłam brudną, wietrzę na balkonie na górze kołdry, pościele czyste, pościele podkurzam, jeszcze umyję podłogi i będę miała piękny, czystą sypialnię, a w piątek wezmę się za malowanie ścian, więc zapraszam Was na kolejne vlogi. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, a jaki to będzie kolor, wszystko dowiecie się we vlogach, więc ho, ho, pozdrawiam Was, pa, pa.